Cześć, witajcie, jestem fisiel kropka p l, a to jest mój pierwszy audiolog. W tym audiologu chcę wam powiedzieć kilka rzeczy informacyjnych na temat mojego kanału i filmików właśnie z mojego kanału. Jakieś coś wyskoczyło. Dobra, nieważne. A więc, yy, po pierwsze, jest to mały taki, mała, mała informacja, że będę miał nowe tło na kanale, jest, będzie zrobione przez użytkownika Rachodę. Yy, na pewno go znacie, tak, już wiele razy mówiłem o naszej wspólnej serii, mojej z nim właśnie. E, tak, to będzie właśnie pierwsze, mm, pierwsza wiadomość. Druga jest taka, że niedawno zacząłem nagrywać y, też single player z gry Mi- z Minecraft, bo, bo, Boniu, co ja mówię. E, tak, zacząłem nagrywać single player z gry Call of Duty Modern Warfare, czyli Call of Duty cztery. Jest bez mojego komentarza głosowego, aczkolwiek będę też to wrzucał, bo sądzę, że warto, bo jest dosyć ciekawe. Kampania jest dosyć ciekawa. I tak, oczywiście będę też wrzucał stale odcinki z Minecrafta, czyli Fisielo Zagrajmy w Minecraft. I to chyba by było na tyle. No i jeszcze tam jakieś intro na pewno się nowe pojawią, też właśnie zrobione przez Rachodę, Rachodego, tak. <clears throat> A więc to by było na tyle. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście, tak. No i trzymajcie się. Cześć.